Dzień dobry wszystkim, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek telenoweli brazylijskiej. Jedziemy odwiedzić Przemka, zobaczyć, jak postępy z Mini. Zobaczymy, czy odcinek, który został nagrany ostatnio, dał mu kopa i wziął się chłopak do roboty. Sprawdźmy to. Okej, dojechaliśmy do Gagatka.
To znowu ja, wasz ulubieniec.
To znowu ty. Jak tam? Odcinek sprzed tygodnia. Oglądałeś od dechy do dechy?
Nie.
A czytałeś komentarze?
Nie czytałem komentarzy, nie oglądałem, nic się tam nie ten...
Czyli masz spokojną głowę.
Nie. Tak, mam spokojną głowę, ale słyszałem, bo dużo osób mi tam coś podsyłało, bo to jest tak.
Nieświadomość tego...
Niedobrze, dobrze, dobrze, niedobrze i znowu kurwa niedobrze, nie?
No dobra, to teraz przejdźmy do meritum, czyli do samochodu.
No.
Co udało się zrobić?
Coś zrobiłem. Wyjątkowo coś zrobiłem, nie?
No to jest nowość na kanale. Aż doświetlę, zrobię zooma.
O! Kurwa!
Powiedz to jeszcze raz.
<laughs> Tak, zrobiłem trochę tutaj rzeczy.
No to się chwal, opowiadaj, co zostało zrobione.
No tak na pierwszy rzut oka, no to kolektor masz już częściowo wyspawany, nie?
No. No tak.
Jeszcze nie jest skończony, tu sama puszka jest pospawana. Nie pospawałem tego do samych tutaj <clears throat> portów, bo jeszcze brakuje części tak zwanych velocity stacks, czyli ich trąbek, które muszę jeszcze wytoczyć i tam spawać.
Mhm. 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 Czyli one będą tutaj, z tej strony.
Nie, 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 one będą w środku, tylko że no, musiałbym to odkręcić, to może później pokażę i na każdym porcie, bo teraz port masz wsadzony tutaj w tą flanszę taką aluminiową i to tyle, i to jest na płasko.
Aha. No. No. No.
A trzeba zrobić tak, żeby ten każdy port miał taką właśnie trąbkę, żeby to powietrze jednak...
Mhm. Miał taką trąbkę. Czyli będą 4 trąbki w środku. Okej.
Żeby to się jednak lepiej <clears throat> rozchodziło. No tutaj mocowanie do regulatora paliwa.
Mhm. Ilu barowy?
Tu nie ma barowy, to jest po prostu
Regulator paliwa.
regulator paliwa, który sobie ustawiasz na ile tam chcesz. Jak pompa ci bije tam, nie wiem, 6 barów, to też możesz ustawić sobie 6 barów, nie?
Kropka. Okej.
No. Zaraz jeszcze do tego przejdziemy, bo chcę opowiedzieć coś tam właśnie o układzie paliwowym w Mini.
Mhm.
Bo twój też jest przerobiony i już częściowo jakby jest skończony.
Czyli
Bo jak widzisz...
na czym polega ta przeróbka?
<clears throat> No już powiem, no po pierwsze w oryginale Mini ma układ paliwowy bez powrotu.
Mhm.
Czyli ma wszystko idzie na listwę i nic po prostu nie wraca do tego, do baku.
Mhm. No teraz będzie układ paliwowy z powrotem.
A teraz musimy, tak, będzie trzeba zrobić to, no i wymagane jest to, żeby był powrót, żeby nie było żadnych tam
Mhm.
że tak powiem, pulsacji w układzie paliwowym.
Mhm.
Bo pulsacja po prostu zabija silnik i po drugie, zabija silnik, co ja gadam, kurwa. No problemy ze strojeniem będą, nie? Bo wtryski na przykład jak sobie większe kurwa założysz, to zbyt szybko opróżnią listwę.
Mhm.
Nie? A tak dzięki temu, że mamy powrót, to jednak cały czas jest obieg.
Czyli będzie utrzymane ciśnienie jakieś.
Tak, będzie utrzymane ciśnienie, lepiej to wtedy wszystko pracuje i nie trzeba właśnie jakichś nie wiadomo jakich wielkich wtrysków stawiać, tak to będziesz miał 730 akurat stawione.
No to duże wtryski. No ale też celujemy wysoką moc.
No musi być trochę zapasu, nie? Mogłyby być 630 i spokojnie pewnie by wystarczyły, ale lepiej mieć zapas, jakbyś chciał, miał tą chrapkę na więcej.
No okej, dobra.
Chuj wie ile to tam wyjdzie. W oryginale Mini ma właśnie, tak jak wspomniałem, ten układ bez powrotu i taki zjebany, że mamy pompę, która bije 6 barów, mamy filtr paliwa w baku i ten filtr paliwa ma wewnętrzny regulator.
Mhm. Mhm.
On jest 4,5 barowy.
Mhm.
I tak pompa bije 6 barów, leci do regulatora 4,5 bar i ta resztka paliwa, czyli 1,5 bara tego ciśnienia, wraca z powrotem do baku tam w środku i to powoduje to, że tam się jedna i druga strona baku wyrównuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest właśnie po to zrobione.
Mhm.
A na listwie w oryginale mamy 3,5 barowy regulator 1 do 1, tak zwany.
Mhm.
I on jest podłączony do źródła tutaj podciśnienia, czy tam do ładowania i może nam podnieść właśnie ile chcemy, tak prawdę mówiąc, to ciśnienie do góry. Z tym, że skoro na listwie mamy, w sensie na zasilaniu mamy 4,5, regulator jest 3,5 barowy, to wszystko powyżej jednego bara będzie powodować to, że to ciśnienie już się nie będzie podnosić, więc moim zadaniem tutaj było właśnie wypierdolić ten regulator z baku.
Mhm.
W zasadzie on tam będzie, tylko będzie zabezpieczony.
Mhm.
Wywalenie tego tutaj z oryginału i wsadzenie takiego zewnętrznego, nie? No to to już jest zrobione.
Okej.
Tą listwę ci jeszcze wymienię, bo tu zmodyfikować jeszcze tą trochę listwę, bo to z jakiegoś poprzedniego tam projektu.
Mhm.
Bo tu masz regulator i tu jest miejsce na czujnik ciśnienia. I widzisz, jak to siedzi. Tu jest maska.
No tak.
<laughs> Nie może być to zamontowane, więc zamontujemy go gdzieś tutaj, nie? Taką tulejkę wytoczę z takim miejscem
Czujnik ciśnienia.
na czujnik ciśnienia i to wsadzimy, żeby tam ci nic nie wybuchło.
No okej. Czyli popracowałeś coś nad układem dolotowym.
No powiedzmy, no na następnym tygodniu będę pracował nad układem wydechowym i tutaj może już przód zaczniemy robić. <clears throat> Też jest zrobione zasilanie do turbo. Może ja wezmę jakiś filtr.
Tu taką podstawę filtra oleju, to akurat nie jest z Mini, ale jest bardzo podobna.
Mhm.
To jest z Fiata.
A u nas będzie jaka?
Nie no, z Mini, bo ta z Fiata nie ma tutaj wyjścia na chłodnicę oleju i był problem, a tamta ma, więc tam podstawkę się tylko montuje.
Aha.
Jest git, kurwa. No i tak, Mini nigdy nie było przeznaczone do tego, żeby było uturbione i tak dalej.
Mhm.
No i większość osób, która robi tam jakieś modyfikacje czy coś, to stosuje tutaj. Tutaj mamy czujnik ciśnienia oleju, tak.
Oleju? Mhm.
No i zwykle to tu się wykręca się to wszystko, wkręca się taki jakby trójnik.
Mhm.
To jest taki sześciokąt. No i ma gniazdo na czujnik ciśnienia i dodatkowe wyjście na jakieś tam, wiesz, 1.8 NPT na właśnie za zasilanie tego turbo. Tylko problem z tym jest taki, że to nie jest na śrubunku.
Mhm.
No i musisz tym otworem trafić, żeby on wystawał gdzieś tutaj, a nie kurwa na dole, czy z drugiej strony i tak dalej. I ja poszedłem o jakby krok dalej <clears throat> pomysłem i użyłem tego.
Mhm.
Wywierciłem tutaj dziurę u ciebie, przeszedłem na wylot, nagwintowałem, tam już zamontowany na samochodzie, tak.
Mhm. A ten mój gdzie jest? Zamontowany, okej.
Wywierciłem tutaj dziurę, nagwintowałem M12 razy 1, wkręciłem taką przejściówkę i stąd.
Czyli nie trzeba będzie celować teraz, już jest.
Tak, nie będzie trzeba celować, wszystko jest fajnie.
No to pokażmy to.
Nie wiem, czy widać, nie no, widać tutaj. Tutaj, o.
Okej, cykamy sobie światło.
O, tu jest ten wąż nawet od tego.
No jest, widać.
Dokładnie, dokładnie tutaj jest to wystawione.
Od spodu chyba byłoby lepiej widać.
Tak, i patrz, jak fajnie tutaj od razu wąż jest.
Mhm.
Takie kurwa trzymadło. Elegancko. Jeszcze czekam na przejściówkę, bo się jebłem z wymiarami.
Aha.
No i tutaj jest zasilanie, nie?
Okej. No rozumiem.
<clears throat> No to zasilanie mamy z głowy. Problem, jaki napotkałem, to problem ze spływem. To spływ tutaj taki jest, nie?
Mhm.
No i nie mogę go puścić prosto do dołu, bo haczy mi kolektor.
No. Mhm.
Nie mogę też go puścić jakoś. Jakbym to wygiął wszystko w drugą stronę, to po prostu ten wąż jest za gruby i nie wygnie się na tyle, by się złamał czy coś. I są dwie opcje. To, co ci mówiłem, czyli wymiana na takie złączki 45 stopni i być może uda się go tam jakoś z tyłu umocować.
Mhm. Mhm.
Albo zostawić w ten sposób, chociaż też wymieniłbym tą złączkę na 45 stopni, bo jednak pewnie część widzów zauważy, że to jest, jak popatrzysz stąd, to to nie jest jakby ten olej, część oleju tam pewnie może zostawać, bo mogą być kłopoty z tym, z odpływem, tak.
Ze spadkiem.
No pomimo tego, że wiesz, że no w końcu jak się tam zgromadzi jakaś ilość, to to wszystko popłynie, no to jednak 45 stopni by było lepszym rozwiązaniem.
Mhm.
No i gdzieś to tutaj z przodu zamontować.
Czyli masz na myśli 45 stopni tu, tak?
Tak.
Żeby to szło w dół.
Tak, żeby to szło od razu w dół i był spadek. No bo teraz mamy 90 stopni, no i kurwa jest tak.
No jest nawet trochę pod górkę, można powiedzieć.
Na płasko. No właśnie, no i może być to problem, no ale to dopiero w przyszłym tygodniu przyjdzie.
No to jak już jesteśmy w okolicach turbo, to może coś o kolektorze wydechowym.
Aha, no tak, no bo ja go w sumie nie pospawałem.
No.
A ty nie chcesz ciąć maski.
No nie.
A ja byłem leniwy po prostu ostatnim razem i to w ogóle było nagrywane na szybkensa, to był... <laughs> Ten odcinek to było po prostu opierdolenie mnie i zmotywowanie do roboty.
To nie ma... No chyba się nie obrażasz.
Nie, nie obrażam się, to zasłużone, że tak powiem, nie? Ja się tu nie chcę w jakikolwiek sposób bronić. No ja się powiem tak, ja...
No, czyli zapadła decyzja z dwóch powodów, że zmieniamy kolektor wydechowy troszeczkę, tak?
No wypierdolę te wszystkie rurki, bo... No bo tak, dam go trochę do dołu, centymetr. Niech będzie tutaj więcej troszeczkę miejsca, a druga kwestia to tu, że bardzo blisko filtra oleju to wyszło. Już musiałem go i tak podszlifować, żeby to włożyć. Tu w tym miejscu. I pomimo tego, że to się nie rusza, no musiał być tam jakoś zmiana.
Mhm. No jest, widzę, że było szlifowane.
<clears throat> Pomimo tego, że to się nie rusza, to i tak nie powinno być tak blisko, bo to jednak ciepło.
Aha. Czyli go przebudujesz. A będzie na za tydzień gotowy?
Ta, myślę, że ta.
Okej, dobra.
Nie pospawałem, znaczy się tą jedną rurkę pospawałem, to się upierdoli. <clears throat> Mocowanie jakby mam, pójdzie to wszystko w dół elegancko i będzie.
Dobra. Z wiązką coś robiłeś?
Wiesz co, przygotowałem sobie tutaj tylko takie te kostki poobcinałem ze starej wiązki tutaj świata, tu od alternatora. Kostki poobcinałem, tutaj mi się upierdoliła.
Wiązka?
Nie, koszulka zlazła.
Koszulka, a.
Ale to nieważne, bo i tak czekam na zestaw do wyciągania pinów, bo nie chcę tego lutować.
Mhm.
Tam sobie kupiłem taki...
A, czyli po prostu uzbroisz nowy przewód.
Powiem tak, kupiłem sobie kurs do robienia wiązek i tak nie można lutować przewodów w wiązce samochodowej, no bo tak, no bo to wtedy jak lutujesz te przewody, <clears throat> to to się wtedy robi twarde i się robi takie, że tak powiem, twarde, kruche i grubsze.
Mhm. Mhm.
No i nie jest takie elastyczne, nie? No i te przewody teoretycznie powinny być, teoretycznie, no praktycznie i teoretycznie powinny być całe od sterownika, tak, z jednego kawałka do drugiego, więc ja te wszystkie piny powyciągam, postaram się podobierać jakieś tam w sklepie elektronicznym i po prostu zakujemy nowe.
Z jednego kawałka.
To też będzie łatwiejsze dla mnie, kurwa, niż lutowanie, no daj ty spokój.
Mhm.
Lepiej zakuć nowy przewód tam na pinie, niż to wszystko, kurwa, lutować. Tu już masz 2, 4, 6, 8 i tak wiesz.
Okej.
<clears throat> Nie wiadomo ile. Kwestia wiązki.
Dobra, co z wydechem? Zrobiłeś coś?
No ostatnim razem w sumie jak byłeś, to już zacząłem tutaj, ale mi się połamał. Trzeba byłoby to złapać. To twój downpipe. Ale spadł i pękł.
To weź go przyspała i założymy go, zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra.
Pokaż tą anakondę.
Całkiem fajna.
No. Jestem ciekawy, jak to auto będzie brzmieć. Spawałeś taką dużą średnicę już?
Nie. <laughs> Do żadnego samochodu jeszcze nie robiłem takiego.
A to mini turbo, które kiedyś robiłeś, jaką miało średnicę? Downpipe'a.
Tam akurat było 2,5, bo wyjście z turbiny takie akurat miało.
Mhm. Mhm. To jest jakieś rekordowo duże to wyjście.
No na pewno ta turbina jest większa, kurwa, niż tamta. Ja idę po klucz. Bo to kawał skurwiela jest.
EGT gdzieś będziemy wsadzać?
Tak, gdzieś kurwa, albo w szyszkę, albo w downpipe'a, jeszcze nie wiem.
Mhm.
Zobaczymy. No i tak to wygląda, bardzo ładne.
Chodźmy zobaczyć to od spodu.
No a wyjście masz dlatego takie wielkie, bo tam, tak, bo tam katalizator pewnie w oryginale był w tym turbo, więc dlatego tak.
Mówisz o turbo. Aha.
Nie? No ale to nie ma problemu, to jeszcze lepiej, że masz takiego dużego downpipe'a, to tylko na plus.
To dobrze. Uf.
Bo gdyby robić to, że tak powiem, z mniejszej średnicy na większą, no to moim zdaniem głupota. Ale tak jak masz, to spoko. No i tutaj siatkę dać, która przyszła. To jeszcze muszę upierdolić, bo to jest 2,5 cala akurat tu.
Mhm.
I można wydech ciągnąć. No w miarę jest na tym, na środku.
Akceptujesz?
Akceptat. O, tutaj skoro już jesteśmy na dole.
No.
O, tu masz na przykład tam do spływu. Tylko że to jest AN12. O, tutaj wszystko kurwa lepiej widać, gdzie jest ten właśnie... O, śrubka już kręcona, ja pierdolę. Gdzie jest to zasilanie oleju. I popatrz sobie, gdyby tutaj wstawić,
No.
to jest gdzieś takie długie, to ten filtr by się kończył, kurwa.
Downpipe idzie.
Nie filtr, tylko ten sensor by się kończył naprawdę daleko.
Jest blisko. Mhm.
No i
Nie, no to dobry miałeś pomysł.
też jak tu jeszcze dajemy spływ, to trzeba wypierdolić ten wentylator tutaj od wspomagania.
Pokaż, jaki tłumik przyszedł, będziemy musieli go wymienić.
A to zaraz, bo skoro jesteśmy tu w sumie na dole, to tutaj masz tak ciągnięte te przewody paliwowe. Pozwoliłem sobie wykorzystać te oryginalne mocowania do tego. I w sumie zaraz tam przejdziemy, bo tam trzeba było wytoczyć taką jedną część do tego.
Mhm.
Zaraz pokażę.
A to jest, ta część jest co, w baku? W środku?
Nie, to jest taka złączka do filtra, żeby w miarę zachować, żeby nic tam nie zmieniać i w miarę zachować
Aha. No to pokaż ją.
te wszystkie łączniki. O. Jest. Dziad.
I tak wygląda ta końcóweczka.
Co to jest? No, aha.
Tu jest taka szybko złączka.
Mhm.
I w środku jest o-ring i w sumie kilka takich
Czyli to dospawałeś, tak?
zabezpieczeń. Tak, trzeba było wytoczyć taką rurkę z takim kołnierzem tutaj.
Mhm.
No i wyjście na...
Czyli to jest takie połączenie starego systemu z nowym.
Tak, dokładnie. Wyjście po prostu na AN6.
Okej.
Znaczy się takie złączki są dostępne, tylko kurwa nie u nas i kosztują 150 zł. Ja 50 zł za to dałem. Oryginalny układ i tędy wychodzimy tutaj AN6. Elegancko.
To co idzie pod podłogą.
Tak, dokładnie.
Ładnie.
I wczepiamy.
No dobra.
Jedno do drugiego.
Bak zostaje oryginalny, nic tam nie zmieniasz, tak?
Jego wnętrza zmieniam, ale to zaraz też omówimy.
Mhm.
No, tutaj mamy oryginalną pompę z Mini.
Cóż to? Mhm.
No i też trzeba zadbać o spływ.
Mhm.
No, nie będę się wiercał jakoś w bak czy coś.
Mhm.
Tutaj mamy taki pierdolnik.
Mhm.
Wydaje mi się, że któreś BMW miało tą samą pompę i miało powrót paliwa. I po prostu tu była dziura, bo to też tutaj na ten dzyngel.
Mhm. Czyli to technologicznie jest już przystosowane, można powiedzieć.
No tak jakby, dopiero po lifcie, nie? Bo przed liftem akurat tego nie miało. Bo tutaj taka szybko złączka plastikowa nachodzi, też z takim kołnierzem i to się wszystko uszczelnia.
Mhm.
To jest nypel, w sensie no, taka złączka grodziowa.
Mhm.
Jeszcze nie mam nakrętek do niej, bo nie ma.
Okej.
Płyną z Chin. <laughs> Wywiercimy to po prostu to całe od zewnątrz.
Mhm.
Puścimy ten nypel przez to, nakrętką od drugiej strony złapiemy i po prostu będzie tak, będzie szczelne.
Szczelne.
Tylko że to paliwo też nie może tutaj po prostu do baku kapać, bo wszystko będzie w jednej komorze.
Mhm.
I w środku baku, w sumie to mogę też zaprezentować. W środku baku jest coś takiego. To jest cały zestaw filtra. I ten spływ musimy pod to ustrojstwo podłączyć. I co to jest?
To przepompowuje do tej drugiej komory?
To zgadnij. Nie, to jest tak zwany Venturi Pump.
Aha. Pompa Venturiego.
Aha. Tak, a wiesz co to jest?
No pewnie, na studiach miałem.
O kurwa, zajebiście. Jeszcze, <clears throat> jak widzisz, są przewody od wody. Tutaj jeden jest zasilający.
Mhm.
I to...
Wodę zrobiłeś na niebiesko?
Tak. <laughs> Wodę zrobiłem na niebiesko. Wykorzystałem oryginalną obudowę termostatu z Fiata.
Mhm.
A tylko dlatego, że ma właśnie ten pierdolnik tutaj taki.
Mhm.
To jest po prostu woda z tego jakby małego obiegu.
Fajnie.
I to jest na tą plastikową złączkę. I teraz mam jakby Zastanawiam się, czy da się to jakoś kurwa zakuć. Mam takich kilka, więc pójdę do pana z tym
Od zakuwania.
od zakuwania i powiem, słuchaj, jest misja, <laughs> kurwa zakuć metal na plastiku, tak.
Plastik.
Bo wiesz, bo tam nie musi być jakiegoś, równie dobrze mógłbym to jakąś złączką połączyć, bo są takie kurwa dostępne i to by na pewno trzymało, bo tam są też o-ringi, ale myślę, że jakieś tam małe, wiesz, ciśnienie na tym, na prasie, to jednak załatwi sprawę i też będzie dobrze. Po prostu, żeby ładnie wyglądało, nie? No i to jest zasilanie, tu jest powrót i powrót będzie też podłączony gdzieś tutaj, bo tu taka rurka jest od pompy i będzie tutaj
Okej. Mhm. Wracać.
szła i to jest właśnie zasysanie. No, w ten sposób to wygląda.
Okej.
A jeszcze zbiorniczek. Właśnie zastanawiałem się też, bo można by było tak zrobić jak w Japońcach, czyli bez zbiorniczka.
Mm.
Na przykład, nie wiem, czy Nissan ma?
Ma.
A, to Nissan ma. No ale na przykład moja Micra chyba nie ma. No, nie ma.
Okej.
No i najczęściej najwyższym punktem jest jakieś, wiesz, obudowa termostatu z taką szyjką. No po prostu odkręcasz tą szyjkę i wlewasz. I PT Cruiser 1.6, czyli ten sam silnik, ma takie rozwiązanie. Mini R50 też ma takie rozwiązanie. Myślałem, żeby to zrobić, no ale chuj, to jest lepsze.
Mhm.
Żebym miał to zasilanie, żebym tu nie musiał nic kombinować. No i wiesz, gdzieś możemy ten zbiorniczek jakby tu umiejscowić, ale poprzednio był tutaj. Tutaj go zrobiłem kiedyś.
Mhm.
On se tak tu ładnie wchodzi. W sumie to by było najlepsze miejsce dla niego, tak mi się wydaje.
Mm. Downpipe nie będzie tego grzał?
Nie, no co ty. To jeszcze będzie wszystko odgrodzone, nie? Całego downpipe'a trzeba owinąć jakimś gównem, żeby tu nic nie grzało, całą tą...
No to jak skończymy downpipe'a, to może Marianowi oddam, żeby zrobił coś takiego na nim.
O, to by było zajebiste.
No.
Owinąć go tym, taką matą, bo nie wiem, czy tam jest mata pod spodem.
Kolektor też.
Nie, kolektor nie.
Czemu?
Kolektor nie, no chyba że komuś się chce. No, jak komuś się chce, to nie ma najmniejszego problemu, to można by było tak zrobić.
No, zobaczymy, co na to Marian.
No ale na downpipe'a mata i właśnie coś takiego i będzie kurwa super, nie? I później jeszcze całe auto tam z tyłu to wszystko zrobić i
Mhm. No dobra, czy coś chcemy jeszcze pokazać?
było git. No nie no, dzisiaj to tyle chyba.
Czyli co chcesz zrobić na za tydzień?
Nic więcej nie zrobiłem. No za tydzień będą te gotowe trąbki.
Mhm. Trąbki.
A, jeszcze przepustnice. Bo to w sumie muszę Dospawać tutaj taki kawałek.
To jest to, o czym mówię, że ona będzie centralnie.
Tak, ona będzie centralnie. I teraz jeszcze będę musiał...
To jest oryginalna przepustnica?
Tak, oryginalna przepustnica i oryginalna będziemy używać. Nie będę wkładał jakichś kurwa większych.
Mhm.
Tak, to na środku tutaj jebniemy. Chyba że tu. <laughs> Nie no, na środku. Bo właśnie się jeszcze zastanawiam, bo nie wiem jak tu z rurami. Muszę założyć przód i zobaczyć, czy ja tu jakoś kurwa z tym wszystkim wyjdę.
Wyjdziesz. Mhm.
Nie? No, tak by było najlepiej.
No dobra, to pierwszy raz można powiedzieć, albo inaczej, pierwszy raz nie można powiedzieć, że nic nie zrobiłeś.
Jak się uda wyjść, ostatnio się udało.
Coś tam zrobiłeś.
Jak kurwa pierwszy raz?
Pół dnia coś pracowałeś.
Jakie pół dnia? Chłopie! Właśnie, to się kurwa wydaje. Wielu osobom to się wydaje, że to jest tak o hop, siup, kurwa, tam zakuć przewód, zakuć to. A ja wczoraj, nie, przedwczoraj spędziłem 4 godziny na zakuwaniu raz, dwa, trzy, cztery, pięciu przewodów. No. Później kolejne pół dnia spędziłem na planowaniu, w sensie zrobieniu modelu tego gówna, wytoczeniu tego i tak dalej. No i później reszta. To nie jest kurwa tak hop siup, nie?
No, czerwiec się już zaczął.
No ja wiem, że się już zaczął.
Także to dobrze, że tak że masz takie opowiadanie. Okej, dobra, kończymy odcinek. To co, nie będę cię już męczył niczym więcej. Piąteczka. Mam nadzieję, że tym razem komentarze będą trochę bardziej pozytywne.
Na pewno. Nie no kurwa, chujowo! No to są te dwa końcowe.
Aha.
A tu mi się popierdoliły rozmiary. Trochę.
I tak trochę przedobrzyłeś.
No, tak trochę. To jest ten trzycalowy, co miał być na środku.
Jest jakiś taki z dwa razy większy.
On wchodzi. <laughs> A się będzie tu, kurwa.
Czyli wymieniamy ten tłumik na trochę mniejszy.
No.
Dobra.
Dokładnie.
Wracamy do Wrocławia.